W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Benedykcie, módl się za nami. Święty Adrianie, utwierdzeniu wiary w Anglii całkowicie oddany, módl się za nami. Święty Adrianie, oddany pracy misyjnej wśród pogan, módl się za nami. Święty Adrianie, troszczący się o kształcenie młodzieży, módl się za nami. Święty Adrianie, promieniujący pobożnością, módl się za nami. Święty Adrianie, spragniony poznania Boga, módl się za nami. Święty Adrianie, miłośniku wiedzy, módl się za nami. Święty Adrianie, w pokorze niedościgniony, módl się za nami. Święty Adrianie, zdolny nauczycielu wielu dziedzin, módl się za nami. Święty Adrianie, prowadzący życie skromne i ubogie, módl się za nami. Święty Adrianie, wzorze czystości, módl się za nami. Święty Adrianie, wierny naśladowco świętego Benedykta, módl się za nami. Święty Adrianie, sługo Maryi i Jezusa, módl się za nami. Święty Adrianie, z roztropności i mądrych porad słynący, módl się za nami. Święty Adrianie, zaufany współpracowniku papieża, módl się za nami. Święty Adrianie, w młodości na służbę Bogu przeznaczony, módl się za nami. Święty Adrianie, przykładzie skromności i cichości ewangelicznej, módl się za nami. Święty Adrianie, najlepszy nasz obrońco, módl się za nami. Święty Adrianie, po śmierci łaską czynienia cudów wsławiony, módl się za nami. Święty Adrianie, pośród zbawionych sławiący Boga, módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty Adrianie Opacie, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Boże, Ty jesteś źródłem naszej świętości. Przez przyczynę świętego Adriana Opata, który w Twoim Kościele jaśnieje jako mąż pełen mądrości i pobożności, spraw, byśmy wpatrzeni w jego przykładne życie stale szukali tego, co się Tobie podoba i zawsze spełniali Twoją wolę. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.